A siemanko, lutowy przegląd w Eklereczku. Co tu nowego mają? Tylko będę po cichu, bo ludzie łażą. Gardenia jaśminowa, 17,99. Co tu Benjamin, Kin, coś tam. Ładne. Draceny, storczyki. Myślałem, że sztuczne. Dendromium. Dendromium, jeszcze o czymś takim to ja nie słyszałem. No, oczywiście zwykłe, nie, te same storczyki. Kalanchoe. 12 zł. A co to mamy? Guzmania. Guzmania. To chyba raz tylko kwitnie. Guzmania 16 zł bez grosza. Nie jest źle. O, na dole poprzycinane już. Kaktusiątka. Ogólnie za dużego wyboru to tu nie ma. Tym razem, co tu mamy? Skrzydłokwiat 17,99. One fajnie pachną niektóre. No akurat ten właśnie pachnie. A co tu mamy? Co to jest? A też gardenia jaśminowa. To samo co z tamtej strony. Jak róża wygląda. Juki na pniu 15 zł. Juca Elphantipes. O. Dla amatorów do domciu jak znalazł na jakiś parapet. Czy gdzieś juka może stać na troszeczkę dalej od okna, ale jasno musi mieć. To jest ładne, ten dendrobium, czy co mu tam. Kurde, szczerze to nie widziałem czegoś takiego jeszcze. No, jak się kupuje takie roślinki, to trzeba zaraz przesadzać, bo to jest... O, widzicie? To jest przekorzenione, to na koksie jedzie w sklepie, a potem do domu bierzecie i wam zdychają. Dlatego takie roślinki trzeba tam, nie wiem, po tygodniu powiedzmy już przesadzić. Poszukać sobie instrukcji w internecie, jaka ziemia. I tak z każdą pewnie rośliną jest. No, tu jeszcze nie widać korzonków. Zależy, kiedy były przesadzane. Z Schlumberga mix. Schlumberga. O. Podlewanie minimalne, stanowisko. Grudnik. Jasny półcień. Dobra, to na tyle. Taki króciutki, szybki, bo jestem akurat w Leclercu. Szybki filmik. A jeszcze zobaczymy begonia. Elitor? Nie pachnie. Begonia Eliator. No, dobra. Trzymajcie się. Do zobaczyska. Do następnego gadania.